Monika Dryl dementuje plotki nie rozwiodla bo nigdy nie miala meza. Niedawno media obiegla wiadomość o rozwodzie Moniki Dryl. Pisano, że choć wraz z partnerem Pawlem Kwiatkowskim uchodzili za wzorowa parę w świecie show biznesu. To jednak nie udało się im pokonać kryzysu, który wdarł się do związku. Z czasem narastały między nimi napiecia. Cos się wypalilo. Nie chcieli udawać. Uczuć i żyć w kłamstwie. Zwłaszcza wobec syna, powiedziała znajoma pary w rozmowie z dziennikarzami Rewii. Pisano o tym, jak aktorka poznała się z mezem kilkanaście lat temu na jednej z imprez. O tym, że w dwa tysiące dziewiątym roku na świat przyszedł ich syn Antek, który od jakiegoś czasu uczy się w domu. Jak się okazuje, nie wszystkie te informacje zostały sprawdzone. Monika Dryl na lamach Plejady zdementowała krazace plotki. Po pierwsze, nie rozwiodłam się, bo nigdy nie byłam w związku małżeńskim, a po drugie rozstałam się prawie cztery lata temu. Więc sprawa już dawno nieaktualna, powiedziała aktorka. Monika Dryl ukończyła Akademię Teatralną w Warszawie. Jej kunszt aktorski można podziwiać w serialach telewizyjnych, a także na deskach teatru. Monika brała również udział w programach rozrywkowych Polsatu, jak Oni śpiewają oraz Twoja twarz brzmi znajomo.